Cześć wam wszystkim. Teraz w tym filmiku wam pokażę, jak nie zostać oszukanym na rynku anarchii. Na początku znajdźmy sobie jakiś losowy skan. Na przykład, nie wiem, szalkery. Bo w szalkerach najłatwiej się nabrać. O, to jest podstawowe oszustwo, ale są też lepsze. Jak na przykład, taki albo taki. Nigdy nie dajcie się nabrać na oszustwa związane z anarchicznymi częściami itp. Bo na anarchii jest taka rzecz, że można zmienić kolor podpisu i jego wielkość, więc można sobie automatycznie to zmienić. I też jest to tak samo z kluczami. Jak na przykład to jest fejkowy klucz do anarchicznej skrzynki, ponieważ ma wykrzyknik. Pójdźmy sobie teraz do sklepu za czas. Tam zobaczymy, jak wyglądają prawdziwe klucze, jak na przykład ten do epickiej skrzynki i ten do anarchicznej. Widzicie? Nie ma wykrzyknika na samym końcu. Jeszcze polecam wam nie kupować w ogóle z rynku, nawet jeśli to jest wasz sprawdzony handlarz, to jakby nie polecam w ogóle szalkerów kupować z przedmiotami w środku. To zazwyczaj jest wielki scam. Mam nadzieję, że wszystkim wam się spodoba ten poradnik, jak nie zostać oszukanym na anarchii. I jeszcze polecam wam odwiedzić mój warp, moją wyspę. /iswarp Gavi P13. Mam tutaj kaktusiarkę, taki mój mały sklepik. Jeszcze tutaj farmę automatyczną zombie i szkieletów, ziemniaków i na razie nieaktywną bambusów. Do zobaczenia, pa pa!